Ech, piękny zachód słońca. Ech. Trudno po prostu, tak trudno w to uwierzyć. Ale nie, to się po prostu nie może dziać. To się nie może dziać już po prostu. Ech, ale trudno. Widzowie, jeszcze powiedzieli nam, żebyśmy sami się złożyli do więzienia. Tam, że niby, no, że po prostu my mamy sami przyjechać już tam. Mówili, że pilnują nas i mamy się sami po prostu stawić. I tam jest jakieś wykroczenie, że do 3 lat więzienia po prostu jest to zrobione tak, żeby właśnie 3 lata tylko usiedzieli, a dokładnie będziemy siedzieć za mniej, cały mniejszy wyrok niż powinniśmy ogólnie. Więc jać. Coś jest, to ja nie wierzę. To jest już tak w ogóle, siemanko widzowie, to jest już piąty, w ogóle to jest piąty odcinek z serii GTA 5 Prawdziwe Życie. Ale tak możemy psuć to auto, bo przecież tak nie będzie już nasze. Nasze biedne BMW E92 Coupe. Czy Coupe. Ale kurczę no. Mi już po prostu na tym BMW nie zależy, nie, bo to już taka masakra. Mogę już dowolnie łamać przepisy, tak pójdę do więzienia na 3 lata. Powiedzieć, że zabiłem 10, nie 10, 5 ludzi. Także niby ja byłem wspólnikiem. Nie dobra. Chciałem pójść do więzienia za to, co ja zrobiłem. Zabiłem 5 ludzi. Mhm. Czyli siedzi pan na 3 lata więzienia, tak wiem. Wolę usiedzieć to za to, co zrobiłem, niż Niż co innego. Dobrze, proszę pana. Ale to nie oznacza, że panu się skróci wyrok. Tak, wiem, wiem. To idź tam już, chłopie. Bieda czyta. A wy widzowie, zaraz przyjdziemy te 3 lata zmiany i po prostu będziemy mieli, jakby był to nowy sezon, a tak naprawdę przeskipujemy jak kaluch pół roku, to my przeskipujemy 3 lata. To tak bardzo się wszystko zmieni. Boże, 19 lat będzie miał Aleksander z nowym dowodem, ze wszystkim. Kurde. Ajajaj. Czyli czas. Aj, minęły te 3 lata. W ogóle Aleksander się tak bardzo zmienił. Kompletnie. A przerobili nam szybko tam więzienia i jakoś to zrobili. Nazywamy się teraz James Smith. Czyli James G M S S M I K Smith. James Smith. I to jest nasz nowy samochód. Audi A6. Wow. Po prostu. Ale mamy 19 lat. Że my niby byliśmy na odwiedzaniu. Ten Aleksander został zabity. Czy poszedł na krzesełko w więzieniu. A my kompletnie jako nowa osoba, nowa po prostu postać. Jakby nigdy nic, mamy inne biznesy, opłat nie ma, żadnych opłat po prostu nie ma. W ogóle żadnych opłat, żadnych. Jeszcze dostaliśmy, nie wiem, dwa za poprzednią robotę dostaliśmy jeszcze 3 koła. Więc mamy właśnie 3000 dolarów wpada na nasze konto. Czekajcie. O. Więc mamy 3995 dolarów. Jak to się zmienia, Boże. Ale tak zmienił się teraz Aleksander, że jakby wygląda nawet jak Krystian od Kalucha.
Ale dobra. Że to więzienie, tak. W ogóle, czyli w skrócie, teraz stworzenie firmy kosztuje 1500 dolarów. Więc <clears throat> możemy stworzyć własną firmę, widzowie. Piąty odcinek, 3 lata mijają. Dopiero teraz dostajemy pieniądze za robotę. Pan K się nie odzywa. W ogóle absolutnie nic się nie dzieje. Po prostu wow. Jestem pod wrażeniem, Boże. Tak bardzo się działo w tym czwartym odcinku. Tak wszystko działo się w tym czwartym odcinku, że ja nie wierzę po prostu, co się odwalało. Pierwszy, nie wiem, poznajmy się, początki. Drugie to tam znalezienie pieniędzy, tam nic ważnego. Trzecie już coś fajnego, przeprowadzka do miasta. I czwarty tak dobił resztę, to chyba będzie najlepszy odcinek w całym sezonie prawdziwego życia po prostu. Tam się wszystko pozmieniało. Że jedziemy po prostu do urzędu i... Kurczę. I po prostu tyle no. Jedziemy i tyle. Do urzędu. Aj, jestem dalej pod tym wrażeniem, jak tu się zmieniło. I nie zakładamy już firmy żadnej przewozowej czy coś. Stworzymy firmę detailingową. Smik Detailing. Albo James Detailing. Jeszcze zobaczymy na razie. Na razie pomyślimy jeszcze pod nazwą, myślę. Ale albo James Smith, nie James Smith, tylko James Smith mamy na imię. Więc może być James Detailing lub James... Nie, James Detailing lub Smith Detailing. Bardziej Smith Detailing pasuje, tak dziwnie. <laughs> Kurczę. Po prostu to, co się działo wtedy w tym odcinku, co był czwarty, to ja dalej jestem pod wrażeniem, jakie akcje się działy, co się działo, jakie były reakcje. Po prostu jakby życie gangstera, tylko w prawdziwym życiu. W Maze Bank Arena.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Tu sąd jest. Nie wiem, ale idziemy na wprost. Dobra. Dobra, jesteśmy po założeniu firmy, więc 1500 dolarów spada nasze konto. Jest schodzone z naszego konta. I nasza firma nazywa się James Detailing. Jeszcze mamy tylko teraz 2495 tysięcy. Tak, dobrze mi się mówię. Więc tyle mamy pieniędzy. I dodajemy cel, znaczy już celu nie będziemy mieli, bo mamy własną firmę. Jezu, ale się ekscytuję po prostu teraz. Jeszcze trzeba znaleźć miejsce, w którym będziemy mieli ten detailing. Detailing nazywa się James Smith. Pieniędzy mamy 2495. Celu już nie mamy, tylko zamiast celu wchodzi nam praca. Właściciel własnej firmy. Więc to wszystko się zmienia. Wow, po prostu teraz trzeba znaleźć tam kilka było ogłoszeń miejsca takich właśnie rzeczy. Więc pierwsze to jest przy Los Santos Customs, więc tamtych tutaj obok. Więc no nie jedziemy przepisowo, ale... A, i prawo jazdy w ogóle mamy, no. Więc... A wykształcenie jakie mieliśmy, to mieliśmy zrobione, jakie umiemy. Jezu, tak, takie rzeczy się zmieniały. Ale to cena wywoławcza to jest dużo, ale chciałem zobaczyć sobie. Przy lotnisku to nawet nie myślę. Ale jest jeden taki jakby garażyk. I nie garażyk, tak to można powiedzieć. Więc tam jedzie, to jest przy wyjeździe na autostradę. Więc tam teraz będziemy jechać.
To chyba wszystko, chłop już chce się tego pozbyć, to wszystko kosztuje 500 dolarów, ale jest droga, która kosztuje 300 dolarów. O kurde. Dobra, nieważne. Nieważne. I to jest gdzieś... O! Kurczę, no. Ja to jestem drive mistrzem po prostu, nie. Auto exist. No, my nic nie będziemy zmieniać po prostu. Domestic Japan Euro. Europen. Dzień dobry. James Mick. Ja tu przyszedłem właśnie kupić to miejsce. Z kim tu rozmawiać? Z moim szefem łaskawą. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, proszę pana. No 500 dolarów, no bo nawet ze sprzętem, bo to mi już tak nic nie jest warte. Po prostu to sprzedaję i tyle. Okej, zastanowię się. Jak będzie tu klient też, to proszę powiedzieć, że później się odezwie, bo ja to na razie chcę. A tu pan czemu? Ja kupić ten dorobek, proszę pana. A pan? Ja też, ale jeszcze muszę odwiedzić jedno miejsce, więc proszę pana, ja mogę zapłacić te 500 dolarów za to wszystko. Więc możemy się zaraz zobaczyć, tylko muszę jeszcze podjechać w jedno miejsce i zaraz będę, dobrze? Dobrze, dobrze, proszę pana. Dobra, jedziemy w drugie miejsce. Dobra, jestem już. Powinien być już obok. To gdzieś tutaj jest. Tutaj nie. No, co? Gdzieś to powinno być. Dobra, jesteśmy już na miejscu tego drugiego. No, dziwnie to wygląda, no. Więc nie wiem, po co tu przyjeżdżałem nawet. Więc wracamy do tego wcześniejszego miejsca, gdzie to było. Gdzie to było wtedy? Czy jest tu droga? To jest tutaj.
Więc wracamy tam. Nie wiem nawet po co tu przyjeżdżałem. Oj. Powinienem mandat za to dostać, ale dobra. Widzimy się, gdy będziemy już na miejscu. Dobra, proszę panów, jestem. Czemu panów jest? Dobra. Dziwne. Proszę pana. Tak. Bo miałem się tu ugadać. Jest pan chyba może drugim właścicielem, czy nie? Nie, szef odjechał. Musiał szybko załatwić coś, ale ja mogę poprowadzić transakcję. Dobrze, to ja płacę już te 500 dolarów i całe jest moje. Dobrze. Więc pan jest nowym właścicielem tego dorobku. Jeden pies właściwie. Więc dobrze. Tu niech pan tylko podpisze. No i 500 dolarów. Dobrze. 500 dolarów, proszę. Dziękuję. Więc do widzenia. Tak, do widzenia, do widzenia. Widzowie, 500 dolarów wchodzi do naszego konta. I tym sposobem mamy 1995, skąd wiem, tak. No, 1995 dolarów na naszym koncie. I tak. No. Klienci długo. Dobra. Jeszcze coś trzeba załatwić. Wynajem właściwie domu w sumie to jest, powinien być ten wynajmowanie. Ale to chyba jest jakiś jeden dom. Ale nie wiadomo, czy tam się będzie można wjeżdżać, czy nie.
A! Żyje. Dobra, żyje, więc ja odjeżdżam. Mnie tu nie było. Ale co się w dniu dzisiejszym odcinku dzieje? Dobra. Otwiera się brama. Co jest brama? Chyba właściciel przyjechał. A ja się wpraszam do niego. O, ktoś dzwoni. Halo, dzień dobry. Tak. Pan chyba jest na mojej posesji. No, jestem. Właśnie przyszedłem obejrzeć ten dom. Dobrze, dobrze. Niech pan się rozejrzy, ja zaraz właśnie będę, bo poszedłem sobie tylko do sklepu. Dopniemy wszystko i pański dom jest już pana. Dobrze, dobrze. Do widzenia. Do widzenia. Widzowie, 5. Kupny, ale i tam pisało, że 2000, więc musielibyśmy trochę zejść z tej ceny, na przykład, nie wiem, 1500 moglibyśmy im mu dać pieniędzy, no bo taki dom, no 1500 bym mógł na razie tylko. Albo wynajmować. Nie wiem, poczekamy se na niego tutaj. I wtedy. Dobra. Właśnie. Dopiliśmy wszystko i się udało za 1500. Więc 1500 dolarów. Znaczy, ja bym tego się zatrzymam. Więc 1500 dolarów schodzi z naszego konta. Czekaj. O. I właśnie tym sposobem mamy 495 dolarów. Myślę, że ktoś stoi przez auto.
Dobra, nieważne. Dzień się już kończy. Powoli. Jeszcze do Weazel Newsa. Trzeba pod... Sorry! Przepraszam. Jeszcze trzeba dopiąć do Weazel Newsa, żeby wypuścić reklamę. Wcześniej już nagrałem. Była już gotowa. Bo mam tam kilku pracowników już zatrudnionych, którzy będą pracować. Tylko ja muszę wstawić reklamę i tyle będzie. Weazel News, Weazel News, o, tam jest. Dobra. Wyciągnąłem z bagażnika. Dobra, czy to pan od reklam? Tak, tak. Mam dla pana tą reklamę mojego salonu detailingowego. James Detailing. No dobrze, dobrze. Więc ile to? No, 100 dolarów. A proszę pana, może być 95 dolarów, no bo słabo teraz u mnie dzisiaj z kasą. No, niech będzie, niech będzie, niech będzie. Dziękuję. No to proszę te 95 dolarów. Dobrze, proszę. A tak w ogóle, proszę pana, mamy ten sam głos. Nawet. No widzi pan, nawet nie zauważyłem. Więc proszę, tu jest 95 dolarów dla pana. A tyle, widzowie, spada z naszego konta. Dzisiaj się wypłaciliśmy bardzo. Więc do widzenia, mam nadzieję, że mi się uda coś z tą reklamą. I polecam się do mojego salonu detailingowego. Można dostać za to mandat teraz, ale trudno. Chociaż piękny zachód trzeba zobaczyć. Do zobaczenia, do następnego odcinka i cześć!